Myśmy dzisiaj przegłosowali ustawę wypowiadającą konwencję ottawską o minach przeciwpiechotnych. W dwa tysiące dwunastym w grudniu była podpisana i ratyfikowana ta konwencja przez Polskę. Ale zanim żeśmy ratyfikowali, to już żeśmy zlikwidowali ponad milion min. Generalnie żeśmy zlikwidowali y, około dwa miliony trzysta tysięcy min. To są nasze najniższe y, zapotrzebowanie, jakie Polska ma, żeby skutecznie się bronić. I były na przykład, ja znam ekspertyzy, które pisali fachowcy do Sztabu Generalnego, do Ministerstwa Obrony Narodowej, które były wtedy, pokazywały skalę szaleństwa, że Polska w to idzie w naszym położeniu.
Mhm.
Bo po prostu jeszcze przy likwidacji jednostek my nie jesteśmy w stanie przeprowadzić operacji obronnej bez, bez tego typu, typu sprzętu. No i co? I zlikwidowano. Wydano miliardy na zakup tego, później miliony na likwidację, a teraz znowu pójdą miliardy na ponowny zakup. I proszę zwrócić uwagę, czy chociaż jedna osoba politycznie, ja już nie mówię karnie, odpowiada za to.